To są kurwa małpki w cyrku. Masz, zareklamuj to. Powiedz, że to jest zdrowe. I kurwa, a ile za to dostanę? Kurwa, masz 50 zł, kurwa, 50 zł masz. O, papierosy Marlboro, ale zdrowe! Mam coraz lepszą kondycję. Czekajcie, muszę doczytać. A jak rucham szybko! Ohoho! Chcesz ruchać jak wuja? Papierosy Marlboro! <laughs> Jeśli tylko o rajstopy tutaj będzie chodzić, to Wardęga tak szczerze 3 miesiące po fakcie. Miejmy nadzieję, że nie tylko.
Wielu influencerów jest nastawionych głównie na zysk.
Mam kod rabatowy. Minus 30% na te rajstopy. Swipe up.
Na zarabianie jak największej ilości pieniędzy w jak najkrótszym czasie. Tacy twórcy są gotowi wcisnąć swoim odbiorcom każde kłamstwo, jakie napisze dla nich zleceniodawca.
2 godziny treningu odpowiada 24 minuty z tym urządzeniem.
Nie interesuje ich, czy hasła, którymi reklamują produkt, są prawdziwe. Ważne, by wynagrodzenie było odpowiednie.
Bleaching X przyspiesza proces wybielania zębów, przez co jest on teraz szybszy i skuteczniejszy.
Po takiej współpracy obie strony są zadowolone. Reklamodawca się rozrasta, bo dzięki influencerowi sprzedaż wzrasta. Influencer się bogaci, bo reklamodawca sporo płaci. Jedynymi osobami, którzy tracą, są widzowie. Tracą, bo zaufali swojemu internetowemu idolowi. Rajstopowa Lexy. Chaplin. Jakiś czas temu topowa polska influencerka Lexy polecała swoim widzom polarowe rajstopy ze strony So Fluffy. Uwaga, 2F i 2Y w nazwie. Jak się zaraz przekonacie, warto to podkreślić. Ów wspaniałe rajstopy w sklepie polecanym przez Lexy kosztowały 280 zł, a po przecenie 190. Lexy wciskała widzom kit, że to wspaniały produkt.
Bla, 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 bla. To są rajstopy, ale polarne.
Pokazywała, jak rajstopy pięknie na niej wyglądają.
Są mega ciepłe i bardzo wygodne, więc girl.
Zachwalała i wypowiadała się o nich w samych superlatywach.
Okej, więc tu w środku jest normalnie polar. Nie wiedziałam w ogóle, że coś takiego istnieje, więc ja naprawdę się cieszę, że mam coś takiego teraz.
Podkreślała, że to wyjątkowa współpraca godna uwagi.
Serio, wydaje mi się, że to jest warta uwagi współpraca.
Pech chciał, że uwagę na rajstopy reklamowane przez Lexy zwrócił także Naruciak. Pokazał on, że identyczny produkt można kupić na AliExpress 3 razy taniej.
Patrzcie, pokażę wam w 3 screeny, jakiej wartej uwagi współpracy podejmuje się Lexy. Pozdrawiam przyjaciela, bo to on podesłał. Fajne rajstopy i ten dropshipping to chyba czekanie na paczkę z AliExpress do chaty typa, który ją oszukał.
I że rajstopy, które zachwala Lexy, również pochodzą z AliExpress, a cała
Najbardziej mnie bawi, że oni jak kurwa stawiają te wszystkie scam strony, to nawet im się zdjęcie nie chce zrobić, kurwa, tylko biorą te same.
strona So Fluffy to klasyczny dropshipping. Co to jest dropshipping?
Prosty model biznesowy. Na przykład znajdujecie na AliExpress rajstopy za 50 zł, zakładacie stronę i sprzedajecie takie rajstopy za 180. Sprzedajecie ich na przykład 1000, więc na wasze konto wpływa 180 tysięcy. Następnie kupujecie te 1000 rajstop dla klientów na AliExpress za 50 zł każde, więc wydajecie 50 tysięcy złotych. Rajstop nawet nie widzieliście na oczy. Od razu od sprzedawcy z AliExpress lecą do waszych klientów, a w waszej kieszeni zostaje 130 tysięcy złotych. Tyle w teorii. W samym dropshippingu nie ma nic złego, bo na tym opierał się od zawsze handel, że kupujemy coś taniej, a sprzedajemy drożej. Tutaj problemem może być tylko RODO, ale jeśli jesteśmy transparentni i informujemy klientów, że przekazujemy ich dane innym podmiotom, no to wszystko wydaje się legitne. Niestety w tym przypadku, w przypadku tej współpracy godnej uwagi, nie mamy do czynienia z dropshippingiem, jak myślał Naruciak. W przypadku współpracy Lexy mamy do czynienia ze skurwysyństwem. Dlaczego? Sprawa bardzo prosta. Otóż zleceniodawca Lexy znalazł rajstopy na AliExpress za 50 zł, założył stronę i sprzedawał je za 180. Zapłacił Lexy za reklamę, by ta opowiadała, że jego rajstopy są super, by w ten sposób zwiększyła mu sprzedaż.
Minus 30% na te rajstopy, więc girl, swipe up, bo naprawdę bardzo fajna rzecz na zimę.
A gdy widzowie Lexy uwierzyli jej i zakupili produkt, to właściciel strony zamiast zamówić klientom te rajstopy z AliExpress, po prostu zamknął stronę i zgarnął cały hajs dla siebie.
<laughs> Ja pierdolę, ty kurwa, ty jest coraz mocniej w tym internecie. <laughs> Oh. Oh. Girl, <laughs> swipe up. Wiecie no, nic osobiście, ale biznes is biznes. <laughs> O. O. <laughs> O, ty kurwa, są coraz lepsi są. A wiecie, co jest najlepsze? Że wejdziesz, kurwa, że wejdziesz do Lexy, ja nawet nie wiem, bo być może po filmie Wardęgi coś jej tam napisali. <coughs> Chuja jej, kurwa, napisali. Największym problemem jest, że wy, jako odbiorcy końcowi tych, kurwa, Instastory i tych produktów, które wam dają, że wy jesteście zjebani. Ale nie to, że ja was chcę obrazić, ale jesteście zjebani pod tym względem, że nie kancelujecie takich ludzi. Kurwa, za dużo mniej, serio, za dużo mniej w ubiegłych latach ludzie byli kancelowani do tego stopnia, że już nie mieli czego szukać w internecie. Za dużo mniej, naprawdę, za dużo mniej ludzi się kasowało z internetu, a teraz kurwa nieważne.
Zanim kamerzysta, tam wyszła ta drama z niepełnosprawnym, przecież kurwa nagrywali na niego jego byli kumple, że kurwa molestował dziewczynki nieletnie, że kurwa jeździł naćpany, no kurwa masa, masa, masa brudów, a wchodziłeś wtedy na kanał kamerzysty i tam kurwa, nie wiem, jakby ci ludzie wszyscy w bańce byli. O, a kogo to interesuje? My filmy tu oglądamy. Zero konsekwencji, zero konsekwencji. I to, no... Ja wam powiem jedną rzecz. Gdyby na przykładzie kogokolwiek, jakby się wydarzyła taka historia, że ktoś reklamuje jakiś scam i potem już nie ma czego szukać w internecie, to reszta twórców za każdym razem, jakby miała coś zareklamować, to by zwracali uwagę na to, co chcą reklamować. A teraz to jest tak proste jak? No ale przecież to mój menadżer. No to kurwo, mówisz, że ty tego używasz, że to jest super, że to jest fajne, a potem jak jest drama, to mówisz, że kurwa agencja ci kazała, albo że ty nawet nie wiesz, co robisz. No to jak możesz być autorytetem, jak ty kurwa nie wiesz, co robisz? To są kurwa małpki w cyrku. Masz, zareklamuj to. Powiedz, że to jest zdrowe. I kurwa, a ile za to dostanę? Kurwa, masz 50 zł, kurwa, 50 zł masz. O, papierosy Marlboro, ale zdrowe! Mam coraz lepszą kondycję. Czekajcie, muszę doczytać. A jak rucham szybko! Ohoho! Chcesz ruchać jak wuja? Papierosy Marlboro! <laughs> No i właśnie tak to kurwa jest, no tak to właśnie jest, tak to się żyje w tej Polsce. <laughs> Oj, bo tak szczerze, bo patrzcie, to po czasie wychodzi, nie? Po czasie wychodzi, że na przykład te zegarki Dubiela czy te rajstopy to jest taki dropshipping z dziesięciokrotną przebitką, bo nadal względnie w tych Chinach jest tanio, jeśli chodzi o takie produkty. I widzisz jakieś, powiedzmy, widzisz rajstopy, ja nie wiem, ile mogą rajstopy kosztować? Rajstopy z Polaru. Polaru. No i kurczę, no i zobacz, i masz tutaj Venoflex, to nie jest jakaś scam firma, nie? Dobrze mówię? Masz rajstopy tutaj za 220 zł. I powiedzmy, osoba, która by kupiła takie rajstopy, no to wie, że rajstopy mogą być za 220 zł. Ja ogólnie jestem ogólnie turbo zdziwiony, nie? Bo ja też nie jestem klientem, nie zwracam na to uwagi. No i przychodzi Lexy i mówi, macie też super rajstopy za 180 zł. No i osoba, która wie, że na przykład na takim Venoflex wyda 220, czy pewnie jeszcze jakaś droższa firma się znajdzie, a Lexy wam mówi, że te są zajebiste za 180, to je kupuje, bo nie wie, kurwa, że one idą z Chin za 15. I w tym, kurwa, tkwi cały sekret. To jest tak samo, jak przychodzi Dubiel i mówi zajebisty zegarek za 80 zł. Inaczej, trzeba też być, trzeba albo się turbo nie znać, albo być idiotą, żeby myśleć, że dobry zegarek możesz kupić za 80 zł. Ale no, a potem się okazuje, że on 15 kosztuje. I Bo to jest takie turbo niepozorne, nie? Bo ktoś ci powie, czy kupiłbyś chujowy zegarek za 80 zł? Jakbyś w sumie potrzebował zegarka i nie zależałoby ci na jakichś turbomechanizmach szwajcarskich, to byś kupił, bo fajnie wygląda, bierzesz. A chuj, że on 15 zł kosztował, nie 80. Dlatego te takie skamy są niepozorne, nie?
Czy sprzedał 1000 sztuk, czy może kilka tysięcy? Ciężko powiedzieć, ale patrząc na zasięgi Lexy mógł zgarnąć nawet kilkaset tysięcy złotych. Finalnie wielu widzów Lexy zostało oszukanych. Czy winą warto obarczyć znaną influencerkę? Oczywiście, że tak. Może ona mówić, że jest sprawą zaskoczona tak samo jak jej widzowie, którzy dali się nabrać. Ale przecież strona, którą reklamowała, od samego początku śmierdziała. Regulamin był niezgodny z prawem. Na stronie nie było żadnych informacji, kto odpowiada za sprzedaż i do kogo można kierować reklamację. Naruciakowi zajęło tylko kilka minut zweryfikowanie, że ta strona łamie prawo. Lexy ma ogromne zasięgi. Dostaje sporo propozycji współprac, więc logiczne jest, że je sprawdza, bo część ofert po prostu odrzuca. Na dodatek Lexy nie działa sama. Pomaga jej agencja Jazon Media. Pomaga jej Donatan.
Ja poznałam Cleo przez to, że zaczęłam współpracę z Donatanem.
A Lexy, z tego co wiem, to jest jego w cudzysłowie podopieczną. W sensie jest jej menadżerem.
Donatan doradza na przykład
A właśnie, o co chodzi z tym? O co chodzi z tym, bo Wardęga jakoś nikt tak totalnie nie potrafił rozszerzyć tematu na czacie, więc chyba to nie jest jakaś jawna informacja i dlatego przy okazji, że on znowu wspomina o Donatanie, to mi się przypomniało, że on chyba w Q&A jakimś poprzednim ktoś mu zadał pytanie, o co chodzi z tym, że ekipę Friza oszukali na płycie. No i on tam zasugerował, że jak ktoś będzie w piekarni, to niech mu Donata kupi. No taka, wiecie, takie trochę, taka aluzja to była. Jak albo w jakim stopniu została niby ekipa Friza domniemanie oszukana przez Donatana. O. Donatan wziął hajs za płytę, wycofał się i nie oddał. No dobra, tylko inaczej, ale jest na to jakiś kwit, czy to są wasze przypuszczenia? Imo dobierał się do wersow. Aha, Michał, dziękujemy, kurwa, zostanie eksperta. Czemu tu tacy ludzie siedzą?
Lexy, jak rozwiązać spór ze
To jest tak, za każdym razem jak wuja was pyta, to kurwa, bo Marcysia coś, bo Wersow coś tam, bo FRIZ wsadził komuś palca w dupę. Kurwa, wy nie macie innych argumentów. O.
Spotlight oraz pomaga właśnie przy współpracach z markami. Producent pracuje w branży od wielu lat, więc dokładnie wie, jak dobierać partnerów biznesowych, by wszystko dobrze działało.
Zostaliśmy oszukani potężnie na naszej płycie.
Ciężko mi uwierzyć, że tak doświadczona osoba nie sprawdziłaby, z kim nawiązują współpracę. A przecież każda oferta, odkąd Lexy wyniosła się z Teamu X, przechodzi przez Jazon Media. Niestety, dzięki profesjonalnemu podejściu Lexy i jej teamu, na całej sytuacji rykoszetem oberwała zupełnie niezwiązana ze sprawą polska firma. W związku z tym, że pełno osób zostało oszukanych, a strona, którą reklamowała Lexy, po współpracy magicznie zniknęła z internetu, to wściekli ludzie nie wiedzieli, kogo zgłaszać na policję.
Kogo raportować za oszustwa i komu wystawić negatywne opinie. Wpisywali w Google So Fluffy przez 2F i 2Y, ale oszust już usunął wszystkie powiązane z akcją konta. I niestety ludziom wyskakiwała polska marka, która pracowała na siebie od 2016 roku. Marka So Fluffy, 2F i 1Y. Marka, która nigdy nie miała z Lexy nic wspólnego i która nigdy nie sprzedawała rajstop polarowych. Ludzie zaczęli masowo zgłaszać markę za oszustwa. W związku z falą negatywnych ocen i raportów Facebook zablokował tej niewinnej firmie konto reklamowe powiązane z ich fanpage'em, który budowali latami. Zmuszeni byli założyć nowy profil. Pokrzywdzona firma postanowiła zgłosić sprawę na policję, ale oszust wiedział, co robi i nikt z pokrzywdzonych i oszukanych osób nie posiadał adresu ani nazwy firmy poza małym tropem prowadzącym do Francji. W regulaminie strony również nie było wzmianki, jaki podmiot prawny odpowiada za sprzedaż. No ale ktoś przecież musiał mieć ten adres i nazwę firmy, na którą był zarejestrowany skamerski sklep. No bo skoro Lexy robiła współpracę, to musiała z kimś podpisać umowę. Musiała komuś wystawić fakturę za reklamę.
Mam kod rabatowy, minus 30% na te rajstopy.
Właścicielka pokrzywdzonego polskiego sklepu postanowiła napisać do Lexy i Jazon Media z prośbą o pomoc. I wiecie, co jej odpisali? Że nie podadzą danych oszusta, bo mają w umowie klauzulę poufności. Dostałem od poszkodowanej firmy opis całej sytuacji oraz korespondencję z Lexy i jej menadżerami. Menadżer po drugim mailu zadzwonił do mnie. Powiedziałam mu, jak wygląda sprawa z naszej perspektywy i poprosiłam o przekazanie danych firmy, z którą podpisali umowę. W rozmowie telefonicznej powiedział, że nie może ich przekazać, bo zabrania mu tego umowa. Po tym mailu był jeszcze jeden telefon, gdzie pan Piotr przekazał mi, że po rozmowie z prawnikiem potwierdza, że danych firmy nie może przekazać ze względu na umowę poufności. Powiedział, że to, co może przekazać, to że to jest zagraniczna firma, która posiada kilkadziesiąt sklepów internetowych i że funkcjonuje na rynku od lat. Kurtyna! Ktoś oszukał pełno osób, jakaś firma dostała rykoszetem i omyłkowo zablokowano jej konto reklamowe, a Lexy i jej menadżerzy chronią tożsamość oszusta. Odmawiają udostępnienia adresu, by poszkodowane osoby nie mogły zgłosić sprawy na policję. No i ja mam uwierzyć, że ta współpraca została zaakceptowana przypadkowo? Że to był wypadek przy pracy? Nic nie powiecie, bo umowa zabrania? W przypadku Lexy to przecież już stała karta ochronna.
No, I can't do that, bo ja nie chcę dostać pozwu.
Wiesz co, Lexy? Mogłabyś przynajmniej przeprosić tę polską markę. Dziewczyny z tej firmy musiały odpisywać twoim widzom i tłumaczyć każdemu z osobna, że one nawet nie sprzedają tych rajstop polarowych, że zajmują się produktami z jedwabiu. Ty jednak oraz twoi menadżerzy woleliście w pewnym momencie po prostu urwać kontakt, olać sprawę. Przestaliście tej firmie odpisywać, bo chciała uzyskać dane waszego kontrahenta, by mieć możliwość zgłoszenia go na policję. Sprawa oczywiście szybko rozeszła się po kościach. Po kilku artykułach życie toczyło się dalej. Lexy nie straciła wizerunkowo zbyt wiele. Dalej mogła liczyć na nowe współprace. Jednak są w sieci osoby, które niszczą polski internet. Są kanały komentarii, które pamiętały. Wataha pamięta. Często na live'ach opowiadałem o legendarnej rajstopowej Lexy, a widzowie dopytywali i naciskali na influencerkę. Chcieli, by odniosła się do całej sprawy. I presja się opłaciła. Po prawie pół roku od godnej uwagi współpracy Lexy w końcu się odniosła i obiecała, że ona i jej menadżerzy zwrócą wszystkim oszukanym ludziom pieniądze.
Mam nadzieję, że to była pierwsza i ostatnia Taka wpadka przy współpracach. My na pewno z tego wyciągnęliśmy dużo i przepraszam osoby, które ucierpiały, w sensie osoby, które zostały tutaj pokrzywdzone, przepraszam. Mam nadzieję, że się odezwiecie i we can fix this. Zostały albo coś było nie tak, to możecie wysłać potwierdzenie. Możecie wysłać potwierdzenie na tego maila, tutaj gdzieś będzie i my postaramy się Wam pomóc, tak żeby nikt nie czuł się pokrzywdzony.
Czy faktycznie tak zrobili? Nie wiem. Wiem natomiast, że do dziś nie udostępnili firmie, która przez nich ucierpiała, danych oszusta. Dlaczego?
Dlaczego? Kurwa! Dlaczego?
Jeśli obejrzałeś do końca, zostaw komentarz o treści Wataha Pamięta. W najbliższych odcinkach wraz z Rewo zrobimy podsumowanie innych skamerskich współprac promowanych przez znanych influencerów. Mam nadzieję, że dzięki temu, że będziemy o tym głośno mówić, będzie ich coraz mniej, a influencerzy, dbając o wizerunek, będą sprawdzać, co reklamują. Współprac, które są legitne, przecież nie brakuje. Ja w tym odcinku chciałbym Wam polecić Surfshark VPN, który zwiększa naszą ochronę i bezpieczeństwo w sieci. Możemy za jego pomocą łączyć się z internetem za pośrednictwem serwerów w innych krajach i tym samym być bardziej anonimowi. W związku z tym, że dzięki Surfshark VPN możemy wybrać kraj, z którego się łączymy, to jesteśmy w stanie ominąć wiele blokad geograficznych. Łącząc się z serwerem, na przykład z Wielkiej Brytanii, będziemy mogli oglądać filmy na Netflixie dostępne tylko dla osób przebywających na jej terytorium. Udając, że korzystamy z internetu z terytorium Włoch, będziemy mogli oglądać włoskie seriale, które nie są dostępne w Polsce. Korzystając z mojego linku z opisu i kodu WATAHA otrzymacie 83% zniżki oraz 3 dodatkowe miesiące za darmo.
O!
Polecam, link w opisie.
O!
Współpraca godna uwagi. Wkrótce planuję założyć także watahańskiego Discorda, na którym będziecie mogli w łatwy sposób przesłać i poczytać o różnych ciekawych ruchach polskich influencerów.
83%!
Do zobaczenia!
Nie wiem, no kiedyś było lepiej, nie? Kiedyś było lepiej pod tym względem, że jak ktoś odpierdalał lipę, to się ludzie kurwa z takim czymś nie identyfikowali i trochę była wyalienowana ta osoba przynajmniej przez jakiś czas.